Zakopane, Puchar Świata, Telewizja Polska i wszystko jasne. W piątek otworzymy weekend y, związany z rywalizacją skoczków narciarskich. Przygotowaniom kadry prowadzonej przez Thomasa Thurnbichlera przygląda się Michał Chmielewski.
Czy słyszą Państwo tę ciszę? To są Krupówki na dwa dni przed rozpoczęciem Pucharu Świata na Wielkiej Krokwi. Tutaj na razie jest naprawdę spokojnie, ale tak nie jest na Wielkiej Krokwi. Po wtorkowych zajęciach naszej kadry na skoczni, gdzie trenowali Kamil Stoch, Dawid Kubacki i Piotr Żyła, wydawało się, że nasza drużyna już nie będzie pojawiała się aż do weekendu na rozbiegu, ale te plany się zmieniły, dlatego że Dawid Kubacki i przede wszystkim Żyła wrócili na skocznię w środę, gdzie odbyli kolejne zajęcia. W przypadku Piotra Żyły są to zajęcia wyłącznie treningowe, bo jego w składzie na te weekendowe zawody nie zobaczymy. Zresztą co do odstawionego Żyły, Thomas Thurnbichler ma plan. A jaki to plan przedstawia w T V P Sport.
Plan jest taki, aby Piotrek odnalazł swój optymalny poziom.
The plan is that uh, Piotrek finds his performance level.
Wczoraj naprawdę o tym rozmawialiśmy i uważam, że była to wartościowa rozmowa.
Uh, and we had a really good talk yesterday over an hour uh, over Zoom or via Zoom.
Omówiliśmy między innymi techniczne aspekty jego skoków oraz cele na dalszą część obecnego sezonu.
And we discussed uh, some technical things. We discussed his goals for the season one more time.
Wspólnie podjęliśmy decyzję, co dalej.
And then we talked about technique.
W tym tygodniu pojedziemy do Zakopanego, gdzie Piotrek będzie spokojnie trenował, a w przyszłym tygodniu przeniesiemy się do Wisły, gdzie również będzie kontynuował treningi.
And then we decided, okay, Piotrek, let's come to, to Zakopane, let's train uh, this week here.
Naszym celem jest zapewnienie Piotrkowi zdrowia i formy na Mistrzostwa Świata.
Next week we can use Wisła. And with the main goal to be fit and ready for the World Championships.
Już później w rozmowie z portalem sport kropka p l Thurnbichler podkreślił, że jest plan powrotu Piotra Żyły do rywalizacji. Nie wiadomo tylko jakiej. Mowa o ostatnim weekendzie stycznia. Wtedy odbędzie się albo Puchar Świata w Willingen, albo Puchar Kontynentalny w Lillehammer i na jedne z tych zawodów Żyła powinien już wrócić do składu. Cel nadrzędny Mistrzostwa Świata, ale my w Zakopanem nie będziemy tak długo czekali na skoki. Od piątku do niedzieli rywalizacja najlepszych skoczków świata na Wielkiej Krokwi. Będziemy tu. Jesteśmy dla Sportowego Wieczoru z Zakopanego Michał Chmielewski.
Tak jest, jesteśmy i będziemy. Dużo tego w piątek, treningi, kwalifikacje, szczegóły na stronie t v p sport kropka p l. Polecamy się, to był